Jak narcyz patrzy na Twój powrót do zdrowia? Narcyz widzi to tak, że gdy Twój stan się poprawia, to zagraża to jego władzy i kontroli. Nie wierzy w to, że możesz się całkowicie wyleczyć. Narcyz w takie rzeczy po prostu nie wierzy, ponieważ jego to nigdy nie spotkało, jego to nie dotyczy. On nie może się wyleczyć. Narcyzowi nigdy się nie poprawiło. Jego pustka nigdy się nie zapełniła. Dlatego też uważa, że w twoim przypadku to niemożliwe. Lecz kiedy zacznie ci się poprawiać, to narcyz to zauważy, a to wywoła narcystyczną ranę. Przez to będzie chciał cię załatwić, zniszczyć. Kiedy zaczynasz czuć się lepiej, to możesz zauważyć, że wtedy narcyz czuje się gorzej. Umów się na sesję, napisz na autentyczni23@gmail.com, polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.